Siemanko, z tej strony Dinko, a dzisiaj chciałbym wam pokazać pierwszy dom serii Let's Build. Tak, to jest dom 7x7, wchodzimy. No i na pierwszym pomieszczeniu jest taki mini korytarzyk, w którym znajduje się wielka podwójna skrzynia, kocioł, crafting table, jukebox, kowadło, piecyk do przepalania i statyw alchemiczny. Tak, no prawie cały pokój jest wykonany ze świerkowych desek oraz z piaskowca, a podłoga jest z dębowych desek. Tak, no tutaj jest wielkie okno potrójne. Tutaj jest coś fajnego, bo tutaj jest glowstone i to tak fajnie oświetla. Oraz tutaj jest taki parapecik, w którym jest kwiatek. No, takie niby okno, ale jest fajne. I tak, przechodzimy na górę. I tutaj jest bardzo dużo okien. No, dwa takie same okna po dwóch stronach. Oraz u góry, no można powiedzieć, żeby patrzeć w niebo. No, gwiazdy, jak się leży. Się leży tak i się patrzy. No tak, no tutaj znajduje się łóżko, cztery skrzynki, dwa obrazy. Tak niby ciastko. To, a nie to. Piecyk oraz crafting table. No i można powiedzieć, że się śpi na takim, no jakby balkonie, bo tutaj nie ma okna ani ściany, tylko po prostu takie zagrodzone szybkami. Tutaj można przechodzić. O. Trapdory. I tak. Teraz przechodzimy na dół. No i mamy cztery wielkie skrzynie. No jedna na minerały, no tak przykładowo. Jedna na minerały, druga na budulce, drewno, miecze i narzędzia w ogóle. I tak, tutaj mamy jeszcze crafting table'a. Zostawimy i ender skrzynię. No, ender skrzynię. Oraz cztery piecyki. No tutaj jest taki niby warsztat. Coś w tym stylu. To chyba było, nie jestem pewny. I tak. No, przejdźmy teraz do budowania. Coś wygląda tak. A, i jeszcze wszystkie te po bokach, takie ściany, no nie ściany, bo tego nie widać. Wszystkie takie po bokach jest półpłytek. I tak.
Oraz tutaj na górze jest taki fajny komin. No taki dla szybkiego. Oraz te szkła, które tak jakby wystawają. Oraz te takie jakby zakończenia, które fajnie wyglądają. Tutaj jeszcze by mogły być te półpłytki. To tak by wyglądało, ale nie zrobiłem. I tutaj, no specjalnie, żeby to był taki jakby balkon. Tutaj zrobiłem tak. Tak, przejdźmy teraz do budowy. Wszystko sobie wezmę, te najpotrzebniejsze rzeczy. I tak. Drewniane drzwi. Tutaj robimy taką obwódkę. Dlatego sorry, że słychać moją klawiaturę. Aha, dobra, półpłytki trzeba sobie pożyczymy. I tak. No tutaj tak. No, jedziemy. Jedziemy. Tak. Tutaj tak. No gotowe. Tutaj dwa szkła jeszcze. Dwa szkła. A to wszystko. To nie wszystko. Z tej strony jedno. O. Kurde, lag. Lagi ogarnięte. Tak. Nie, tutaj. No to nawet jako tako wygląda. Tylko to krzywo zrobiłem, no fajnie. Przesunięte. O. Ale ja tego to przepraszam, że no nie, o. Mały fail. Nie zatkałem sobie tego jeszcze. Tak, no tutaj 5. Jak tego to przepraszam, że się wzoruję tym, bo nie pamiętam dokładnie. 5. To górny rząd. To chyba tak wygląda. Tak. Tutaj półpłytki. I jedziemy. O i to jest z tego, no, z domków. Bardziej. No bo jeszcze kiedyś będą odcinki z mebli. Jakby odcinki z mebli. Super to fajnie.
Tak. Ten na pewno? Tak, skoczyć nie mogę. Tak. I tak. Nie. To jest źle chyba. Nie tak. To było źle. To jest to. Tutaj tak było. O. Tak. Tutaj wszystko tak. Robimy. Drabinka. Dyry. No, tutaj jeszcze nie będę robić. Tak, tutaj drabinka. Wszystko z tego. Tak. Jeszcze jedziemy na raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No. Tak, i teraz tak. Z tej strony 3, 2, 3. To jeszcze tak. Okienko. Okienko. No i gdzie są? Sand. Sand do nogi. To tylko u góry tutaj. No to tak samo jak tam chyba. O, bo te ściany są chyba takie same. Tak. Teraz ta ściana. To raz, raz, dwa, trzy, cztery. Na dole. Resztę jedziemy z tego. I tak, i to tak wygląda na razie.
I teraz wejść do domku. Wszystko z tego. Teraz szkła, szkło, szkło i szkła. No tak. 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 Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Te odcinki raczej nie będą za długie, gdzieś tam do 10 minut. Może nie 10, ale tak na pewno do 15. To jest pewne. Ja wszystko odcinki robię do 15. Tak. To już mamy. No to pewnie dlatego mi tak dziwnie to wyglądało. Tak. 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 I tak. I tak. I tak. Otworzę sobie wyłączę, bo jeszcze jakiś creeper wybuchnie i no naprawdę mam tą myszkę tak głośno, że... I tak. No, taki domek. Tak go wybudować. No, wnętrze wam zostawiam. Aha, i jeszcze dół. O tym bym zapomniał, tylko wykopię odpowiednią dziurę. Jestem i teraz wystarczy wszystko podmienić.
Tak. I oczywiście jak chcecie to dokończyć, to według mnie taki domek na działkę to się nadaje, jeśli na przykład jest działka 10 na 10, a chcecie jeszcze coś mieć w działce, to taki domek się przyda. No. I to tak wyszło. Tak. Tak. Chyba wszystko. No oczywiście wnętrze zostawiam wam. O to trzymajcie się, na razie, pa.
O, jeśli
Jakby ktoś nie wiedział jeszcze, jak zrobić to z trapdorami, no to wystarczy tak jak teraz pokazuję. Jeśli chcieli tak jak ja mam. Tak, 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 tak. Oraz to, tak, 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 tak. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!